We want to think today about one of the greatest mysteries
Chcemy dzisiaj rozważyć jedną z największych tajemnic, jaka jest na świecie,
that there is in the world that people have tried hard to understand.
którą to ludzie bardzo chcieli zrozumieć.
It is the mystery of evil.
Jest to tajemnica zła.
How did evil begin in a world that was created by a perfectly good God, full of wisdom?
Jaki jest początek zła? W świecie stworzonym przez doskonale dobrego Boga, pełnego mądrości, dlaczego Bóg pozwolił, aby zło istniało?
Why has God permitted evil to exist and to spread so much? Why does evil have the upper hand in every part of the world?
Dlaczego zło ma taką przewagę w wielu miejscach na świecie? Dlaczego jest tak wiele chorób, biedy, cierpienia?
Why is there so much sickness, poverty, sorrow? Isn't God interested in helping us?
Czy Bogu nie zależy na naszym zdrowiu?
There is an answer
Istnieje odpowiedź na następujące pytanie.
to this question of why God has allowed evil to exist.
Dlaczego Bóg dopuścił, aby zło istniało?
Is it because God could not control it?
Czy to dlatego, że Bóg nie ma nad tym kontroli? W wielu częściach świata bardzo często widzimy, jak ludzie cierpią na różne sposoby.
Very often we find people suffering in so many ways in different parts of the world, and uh, even our hearts are moved.
Nawet nasze serca są tym poruszone. A co z Bogiem, który jest pełen współczucia?
What about a God who is full of compassion?
Zanim przejdziemy dalej,
Now, before we proceed further, we need to understand that our human reasoning cannot tell us what God is really like.
musimy zrozumieć, że nasze ludzkie rozumowanie nie jest w stanie ujawnić nam prawdziwej natury Boga. Tak jak pies nie jest w stanie zrozumieć istoty ludzkiej,
Just like a dog cannot understand a human being, because the human being is higher in the levels of creation than a dog.
ponieważ człowiek jest wyżej w hierarchii stworzenia od psa.
In the same way, we cannot understand God.
W ten sam sposób nie jesteśmy w stanie pojąć Boga.
If a dog is to understand a human being, the human being must explain himself to that dog, teach that dog commands.
Jeżeli pies miałby zrozumieć istotę ludzką, to człowiek musiałby w tym celu wyjaśnić się temu psu, nauczyć tego psa poleceń. W ten sam sposób, gdybyśmy użyli naszego rozumu, aby próbować zrozumieć Boga, byłoby to głupstwem podobnym do psa próbującego zrozumieć człowieka.
In the same way, if we use our mind to try and understand God, it'll be as foolish as a dog trying to understand a human being. It's just not possible.
To jest po prostu niemożliwe.
We've got to allow God to reveal himself to us.
Powinniśmy pozwolić, aby to Bóg objawił się nam.
And that's what we read in the Bible.
I o tym właśnie czytamy w Biblii.
God has revealed himself to us in the Bible.
Bóg zdecydował się objawić nam swoje przesłanie poprzez Biblię.
And in the Bible, we read of a God who is interested in a personal relationship with every single human being on the face of the earth.
W Biblii czytamy o Bogu, który jest zainteresowany osobistą relacją z każdą jedną istotą ludzką, jaka żyje na powierzchni ziemi. On jest naprawdę bardzo głęboko zainteresowany każdą małą rzeczą w naszym życiu.
He is intensely, deeply interested in every single thing in our life. God is full of wisdom.
Bóg jest pełen mądrości.
He is almighty, all-powerful.
Jest wszechmogący i niezrównany w swojej potędze. Wie o wszystkim, zna również przyszłość.
He knows everything. He knows the future.
I ma pełną kontrolę nad całym wszechświatem, nie tylko na ziemi, ale nad całym wszechświatem z miliardami gwiazd.
And he has total control of the whole universe, not only this earth, but the whole universe with its millions of stars. He is infinitely pure.
On jest nieskończenie czysty, nasze umysły nie mogą ogarnąć Jego czystości.
We cannot understand his He's also infinitely loving, full of love, full of goodness.
Jego miłość jest nieskończona. Pełen miłości, pełen dobroci. I Boża miłość jest całkowicie bezinteresowna.
And God's love is totally unselfish. Very often, the love that we see on earth is selfish love, but not God's love.
Bardzo często miłość, którą widzimy na ziemi, jest samolubna. Ale nie miłość Boga.
His love is totally unselfish.
Jego miłość jest całkowicie bezinteresowna.
And right from the beginning, from the time He created man, God's wanted to share His joy and His happiness with others and with us.
Od dnia, w którym stworzył człowieka, Bóg chciał dzielić swoją radość i szczęście z innymi, również z nami.
In fact, that's why He created living beings.
Właśnie dlatego stworzył istoty żywe.
And before He created man, the human race, we read in the Bible that God created millions of angels.
I zanim stworzył człowieka i całą rasę ludzką, możemy dowiedzieć się z Biblii, że Bóg stworzył wielu aniołów. I tutaj również jego celem była możliwość dzielenia się radością i jego chwałą ze wszystkimi tymi aniołami.
And there again, His purpose was that He might share His happiness and His glory with all of them.
To stało się zanim on stworzył nas, istoty ludzkie.
And that was long before He created us human beings. But one thing, when God created angels, He created them with a free will.
Jest jeden szczegół, kiedy Bóg stwarzał anioły, obdarzył je wolną wolą.
Now, when God created the stars and the planets, He didn't create them with a free will.
Ale kiedy stwarzał gwiazdy i planety, nie dał im wolnej woli.
The planets, for example, rotate around the sun.
Planety na przykład krążą wokół Słońca z doskonałą precyzją.
Perfect timing. They never slip up.
Nigdy nie zawodzą.
They've been doing that for ages.
Robią to od wieków.
And they never disobeyed the laws God has made for them.
One nigdy nie sprzeciwiają się prawom, jakie Bóg dla nich wyznaczył.
Every star in the universe moves in an orbit designed by God.
Każde ciało niebieskie porusza się po orbitach wyznaczonych przez Boga.
The earth moves on its own axis in perfect split-second timing, in perfect obedience to God's commands, which were put into it ages ago.
Ruch Ziemi dookoła własnej osi jest doskonale zsynchronizowany, w doskonałym posłuszeństwie wobec Bożych przykazań, które zostały im wyznaczone wieki temu.
But when it came to angels and when it comes to the human race, which we'll talk about later, God created us with a free will.
Ale jeśli chodzi o aniołów i jeśli chodzi o ludzi, o których powiemy trochę później, Bóg stworzył nas z wolną wolą.
In other words, God created the angels and the human race with freedom, with the freedom to choose whether we wanted to obey God or not, whether we would obey Him.
Mówiąc inaczej, Bóg stworzył anioły i rasę ludzką z wolnością, z wolnością wyboru. Czy chcemy być posłuszni Bogu, czy nie? Możesz być posłuszny albo nie. W odróżnieniu od gwiazd i planet.
Unlike the planets and the stars, the plants, the trees and plants that we see, they grow, they obey the laws of nature which God has put into it.
Rośliny. Drzewa i rośliny, które obserwujemy, one rosną. Są posłuszne prawom natury, które umieścił w nich Bóg.
They don't have freedom of choice.
Nie mają wolności wyboru.
And that's why a star can never become evil.
Dlatego gwiazda nigdy nie może stać się zła.
A planet can never become evil.
Planeta nigdy nie może stać się zła.
A tree or a plant can never become evil.
Drzewo albo roślina nie mogą stać się złe. Nigdy.
Why is it they can never become evil?
Dlaczego one nigdy nie mogą stać się złe?
Because they have no freedom of choice.
Ponieważ nie mają wolnej woli.
And though trees and plants may do us a lot of good, because God has created them like that, they cannot do good out of voluntary choice.
Ale drzewa i rośliny mogą dać nam dużo dobrego, ponieważ Bóg stworzył je w taki właśnie sposób. Nie możemy powiedzieć, że te dobre rzeczy są ich bezinteresownym wyborem. Również planety same z siebie nie mogą uczynić niczego dobrego.
Planet cannot do any good on its own. A star cannot.
Gwiazda nie może, drzewo nie może.
A tree cannot. It grows according to certain laws of nature built into it, and it has no choice.
Ono rośnie w zgodzie z konkretnymi prawami natury, które są w nie wbudowane. Ono nie ma żadnego wyboru. A więc możemy powiedzieć, że te istnienia nie mają wyboru.
And so we can say these beings that have no choice, these parts of creation, like the stars and the planets and the trees, they can neither do good nor evil.
Część stworzenia, taka jak gwiazdy, planety, drzewa, one nie mogą czynić ani zła, ani dobra. To jest tak, jak miałbyś robota, odpowiednio zaprogramowanego robota w twoim domu.
They're like if you had a robot, a computerized robot in your home. You could program it to pick up your slippers and to do many, many things, to bring you the newspaper, perhaps even to make a cup of coffee, and many, many things you could program a robot to do.
Możesz go zaprogramować, aby sprzątał brudną bieliznę, aby robił wiele innych rzeczy, na przykład aby przynosił ci gazetę, może nawet zrobić ci kubek kawy. Jest wiele innych prac, które mógłbyś zlecić robotowi.
But a robot would not have any feelings.
Ale robot nie miałby żadnych uczuć.
It would never disobey you.
Nigdy by się nie sprzeciwił.
If you programmed it right, it would do every single thing ever wanted it to do.
Gdybyś zaprogramował go w odpowiedni sposób, zrobiłby każdą drobną rzecz, którą mu zlecisz.
God could have made man like that, where we'd never do anything wrong.
Bóg mógł stworzyć w ten sposób człowieka. Wtedy nie robilibyśmy żadnego zła.
We'd automatically, blindly, as it were, and dumbly obey God in everything.
Wtedy w sposób automatyczny bylibyśmy ślepo posłuszni, bezwiednie poddając się Bogu we wszystkim.
But God never wanted
Ale Bóg nigdy nie chciał takiej ludzkości.
a race of people like that. They could never be His children.
Tacy ludzie nie mogliby być Jego dziećmi. Robot nie może stać się naszym dzieckiem, pomimo tego, że jest w pełni posłuszny.
Robots cannot become our children, even though they obey. Any father would say, I'd rather have a naughty, disobedient son of my own than an obedient robot.
Każdy ojciec mógłby tak powiedzieć. Wolę swoje nieposłuszne i krnąbrne dziecko od posłusznego robota. Tak właśnie jest z Bogiem.
It's like that with God.
Czy rozumiesz, dlaczego ludzcy ojcowie czują w ten sposób?
You know why human fathers feel that way? You know why robots and machines bring no joy to a childless couple?
Dlaczego roboty i maszyny nie przynoszą radości bezdzietnej parze? Ponieważ jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga.
Because we are made in the likeness of God. We got something of God's nature in us.
Mamy w sobie coś z Bożej natury.
And we long, married couples long to have children.
I pragniemy, pary małżeńskie pragną mieć dzieci. One nie radują się z maszyn, nie cieszą się z posłusznych robotów.
They're never happy with machines. They're never happy with obedient machines. They want children.
Chcą dzieci. Tu widzimy Boże serce.
And there we see the heart of God.
Bóg także chce mieć dzieci.
God's also interested in children. And children, when we think of children, children can turn out to be disobedient.
Jeżeli chodzi o dzieci, to kiedy o nich myślimy, one mogą stać się bardzo nieposłuszne, mogą zasmucać nasze serca.
They can bring a lot of sorrow to our heart. And there we understand why God created the angels and human beings with a free will, not like the way He created the stars and the planets.
I teraz rozumiemy, dlaczego Bóg stworzył anioły i istoty ludzkie z wolną wolą, nie tak jak stworzył gwiazdy i planety.
See, that's the first thing that we need to understand.
I to jest pierwsza rzecz, którą musimy zrozumieć.
The first essential for a person to be a moral being is free will.
Pierwszym warunkiem do tego, aby uznać istotę za istotę moralną, jest wolna wola. I jeśli nie mamy wolnej woli, nie możemy stać się istotami moralnymi.
And if we don't have free will, we cannot become moral. And the second essential is A conscience, something that tells us within us what is right and what is wrong.
Drugim warunkiem jest sumienie. Coś, co podpowiada nam od środka, czy nasze czyny są złe czy dobre.
Now you see, birds and animals, they also have a free will.
Zrozumiesz teraz, że ptaki i zwierzęta, one także mają wolną wolę.
They're better than the trees and the stars in the sense that they can choose.
Są lepsze od drzew i gwiazd, w takim sensie, że mogą wybierać.
A dog can choose to obey you or not to obey you.
Pies może zdecydować, czy chce być ci posłuszny, czy nie.
But they're still not moral beings.
Ale to nadal nie są istoty moralne.
They have no sense of morality.
Nie mają poczucia moralności.
A dog or a bird or a lion, because it doesn't have a conscience.
Pies, ptak albo lew, ponieważ on nie ma sumienia.
They don't have a conscience, though they have free will.
One nie mają sumienia, chociaż mają wolną wolę.
So there are two things that we need, and that's what we see in ourselves.
Więc są dwie rzeczy, których potrzebujemy i dostrzegamy to w sobie.
We have a free will and we have a conscience.
Mamy bowiem wolną wolę i mamy sumienie.
And that's why these birds and animals can never become sinful or holy,
Dlatego właśnie te ptaki i zwierzęta nie mogą stać się grzeszne ani święte, ponieważ nie mają sumienia, nie mogą stać się dziećmi Bożymi.
because they don't have a conscience. They cannot become children of God. A dog cannot be a child of God because it doesn't have a conscience.
Pies nie ma sumienia i nie może stać się dzieckiem Bożym.
You can train a dog over a period of time and teach it that certain things it should not do and certain things it should do.
Możesz trenować swojego psa przez jakiś okres czasu i nauczyć go, co ma robić, a czego nie ma robić.
But it's not because of an inbuilt conscience, it's because of external training.
I nie stanie się to poprzez jego sumienie, ale poprzez zewnętrzny trening.
It's something like training a computer, teaching a computer through programming to do certain things in a certain way.
Coś jak programowanie komputera. Uczenie komputera poprzez program. Rób określone rzeczy w określony sposób.
That's the way we train dogs too.
W ten właśnie sposób trenujemy psy.
But when it comes to the human race, we have a conscience.
Jeżeli chodzi o rasę ludzką, to mamy sumienie i zanim człowiek został stworzony, jak mówiłem, Bóg stworzył wszystkich aniołów.
And before the human race was created, as I said, God made all the angels. And there were millions of them he created, and he created them with a free will.
Są ich miliony i każdego z nich obdarzył wolną wolą.
And among the angels was one who was the leader.
Jeden spośród tych aniołów był liderem.
His name was Lucifer.
Miał na imię Lucyfer.
The Bible says in the book of Ezekiel, in chapter twenty-eight and verses twelve to fifteen, that he was created perfect in wisdom and beauty and given a high position.
Biblia mówi w księdze Ezechiela, rozdział dwudziesty ósmy, werset dwunasty do piętnastego, że został stworzony perfekcyjnie, mądry, piękny i miał wysoką pozycję.
And gradually he began to have thoughts in his mind and ambitions that were not good.
I po pewnym czasie w jego umyśle zaczęły pojawiać się myśli i ambicje, które nie były dobre.
How did that happen?
Jak do tego doszło?
Because he had a free will.
Miał wolną wolę. I w ten sposób zło po raz pierwszy pojawiło się we wszechświecie.
And that's where evil first began in this universe. Not only were Lucifer's thoughts evil, they were proud thoughts, rebellious thoughts, thoughts of discontentment with the lot that God had appointed for him.
Nie chodzi tylko o to, że myśli Lucyfera były złe. Były to myśli pełne dumy, myśli buntownicze. Były to myśli niezadowolenia z miłości, jaką obdarzył go Bóg. Aż do tej chwili wszechświat był doskonale czysty.
Up until then, the universe was perfectly pure. But now, evil had lifted up its head in the heart of a person God had created.
Ale w tym momencie zło podniosło swoją głowę w sercu osoby, którą stworzył Bóg.
And that's how evil came into the world.
I tak właśnie zło pojawiło się na tym świecie.
And initially, this evil that was in the heart of Lucifer, the head of the angels, did not manifest itself externally in any way.
I początkowo to zło, które było w sercu Lucyfera, przywódcy aniołów, nie ujawniło się zewnętrznie w żaden sposób.
See, evil always begins in the heart.
Zło zawsze ma swój początek w sercu.
Even a murder is planned by a man in his heart.
Nawet morderstwo zradza się najpierw w sercu człowieka, a później zamysł serca przeradza się w czyn.
But from the heart, it goes out into action.
I tak właśnie było z Lucyferem.
And that's how it was with Lucifer too.
Ale tak szybko, jak ta myśl zrodziła się w jego sercu, Bóg mógł to zobaczyć.
And but as soon as this thing came up in his heart, God could see it. God could see a person's heart.
Bóg widzi to, co jest w sercu. I Bóg wyrzucił Lucyfera ze swojej obecności.
And God cast out Lucifer from his presence.
Z tego dowiadujemy się, że Bóg nienawidzi zła, ale kiedy stwarzał moralne istoty, musiał dać tym istotom wolną wolę.
So there we learn something. God hates evil. But when He created a moral being, He had to give that moral being free will. There, my friend, is the origin of evil.
Oto, moi drodzy przyjaciele, oto jest źródło zła.
Now we want to continue considering this because there's a solution God has made through Jesus Christ.
Lecz nie kończymy naszego rozważania na tym, ponieważ jest ratunek, który Bóg przygotował w Jezusie Chrystusie.
And we want to think about that in greater detail in our coming programs.
I chcemy to szczegółowo rozważyć w kolejnych częściach.
But here, let's remember this today.
Ale niech dzisiaj zostanie nam w pamięci to.
Evil is not outside of God's control.
Zło nie jest poza Bożą kontrolą. To jest coś, o czym On wiedział, że nastąpi.
It's something He knew was coming, and He permitted it, He accepted it, and He has provided a solution.
Zezwolił na to i zaakceptował to. I zapewnił rozwiązanie tego problemu. To rozwiązanie jest w Jezusie Chrystusie.
That solution is in Jesus Christ.